Cześć, witajcie z tej strony ADIX Games, no bo kto inny. Dzisiaj, jak widzicie, seria Jockerfarm i testujemy nowy kombajn. Oczywiście na testy. Chwila, musimy jeszcze tutaj ogarnąć. O, dobra, teraz jest git. Testujemy nowy kombajn. 60 już tutaj zestawy są. Chrupka nie przywieźliśmy, chrupka będziemy testować jutro. Razem z chrupkiem, tylko dzisiaj tak testujemy na polu. Tak osobno, dobra. Co jest? No nie, git wyjeżdża. Bez problemu. Testujemy nowy kombajn, naprawdę jestem pod wielkim jakby... Bardzo się cieszę też, że dostaliśmy ten kombajn w ogóle, no bo jednak warto przetestować. Rosyjski, bo rosyjski sprzęt, ale no, testujemy, zobaczymy. Zaczynamy, wjeżdżamy w to pole. O kurde, ale ładnie sypie. Ładnie wysypuje. Lepiej, na pewno lepiej niż bizon, nie? To na pewno. Wyżej to motowidło może. O. Już tutaj, żeby nie porysować nic. Postaramy się. Ach, powiem szczerze, że fajny, fajny kombajn. No, cena takiego kombajnu na pewno nie jest mała. No bo no na pewno nie. Jest to też na hydrostacie, co ciekawe. Co, no klimatyzacja. Tutaj mamy, czekajcie, tutaj jest ta gałąź, żeby też nie przerysować jakoś. Hydrostat, mamy lodówkę tutaj. No klima fajnie, klima bardzo fajnie chodzi. No i powiem szczerze, no tutaj jest wygoda, no. W porównaniu do Bizona to jednak jest różnica. Bo tu jednak, kurczę, to jest tak robotka idzie, że masakra. No i co, 10 na godzinę można sobie elegancko kosić. Na wszystko mamy podgląd tutaj. Nie jest to jakiś skomplikowany kombajn strasznie. Tak, do ogarnięcia bym powiedział, do ogarnięcia. Do ogarnięcia. Czekajcie, tu wykośmy sobie tak, no.
Aha, bo tu jest to nie tak jak w Bizonie, zapomniałem. Tu już jest trochę inaczej to opracowane. Ale jest i tak jest bardzo fajnie. Tutaj wyobrażacie sobie, że żniwa będą 2 razy szybciej, albo jak nie lepiej, jak nie 3 razy szybciej. Jest tutaj taka wydajność, że naprawdę. Zbiornik jest naprawdę ogromny. Także ogromna, ogromna wydajność i naprawdę no, zadowoleni jesteśmy, no cóż można powiedzieć więcej. Chrupka by się przydało tutaj, no ale dziś nie będzie chrupka, jutro będzie, znaczy nie wiem, kiedy będzie następny odcinek, ale postaram się jak najszybciej z tego, ale kombajn no faktycznie tutaj pasuje jak najbardziej. Co sądzicie, czy dostawiamy go, czy nie? <laughs> Nie no, chrupek jest najlepszy. Chrupek najlepszy na świecie. No ale tutaj to jednak jest wygoda. Wyciszone, elegancko wszystko. Nie no, jest naprawdę fajnie, no. Cóż więcej tu mówić. No dwa jelenie stoją. Z przyczepami pojedziemy na drugie pola jeszcze, ale no już chyba nie w dzisiejszym odcinku. Dobra. Czekajcie. Tutaj, żeby tutaj jakoś nie przechodzić strasznie. Tą gałąź też. Co jest? Czym my haczymy? Git jest chyba. Tu jakiś błąd jest. Dobra, nieważne. Jedziemy. Konkretnie, konkretnie. No i 60 przywieźliśmy wózek. 60 bez problemu. Z wózeczkiem se śmiga. Tak jak i z wózkiem do bizona. Tak i z tym śmiga sobie. No jak już będziemy, to będziemy raczej małym John Deere'em. Małym będziemy wozić do tego wózek, a do właśnie bizona będziemy 60. No chyba, że będziemy się odpinać, no to zobaczymy. I tak trzeba się będzie odpinać, bo przecież trzeba i tak przyczepy, nie? Przywozić. A że tutaj bez problemu. No jak widzicie, duża, duża sterta obornika. Bardzo duża. Bardzo się też z tego cieszymy. Będzie rozwożona. Myślę, że powinno wystarczyć na te dwa kawałki.
O, robotka idzie. Jednak jest wydajność, naprawdę. On ma tak jak z tyłu, do tyłu ma skrzynię, to taką samą ma do przodu. Także bardzo fajny. Stół też widać bardzo fajny. No ale w Bisonie też nie jest taki zły. Nie no, kombajn bardzo fajny. No może jest taki naprawdę toporny, taki wielki, ale robi robotę też, nie? Robi robotę konkretną. No po prostu coś tu więcej mówić, jesteśmy no zadowoleni strasznie, no. Bardzo się z tego cieszymy, że taka możliwość w ogóle. No bo no nie zawsze tak się zdarzy. Ale fajnie, szybko to w miarę idzie. No. Jest to kombajn oczywiście Rostselmash Actros 595 plus. Tak więc spory kombajn. Są większe, ale to jest naprawdę duży. Rurę ma króciutką. Jeszcze raz dookoła objedziemy. Myślę, że będziemy już jeździć prosto. Nie no, super, super idzie. Naprawdę jesteśmy strasznie, mówię to któryś raz, no ale no jest naprawdę coś fajnego. Wygoda i w ogóle. Ale chrupek, chrupek to jest chrupek <laughs> no i nie zmienimy zdania. Chrupkiem będziemy jutro na dwa jeździć. Mamy taki zamiar na takim największym naszym polu. Znaczy największym, no jeden z większych. Rzepak i no właśnie tam mamy sporo też tego. No i będziemy na dwa kosić. Także bardzo fajnie.
No tutaj tak przekosimy jeszcze. Wyrównamy. Powiem szczerze tak, trzeba tutaj też wyrównać to. Że tutaj tak. 10 na godzinę to naprawdę fajna prędkość, jeśli chodzi o koszenie. Trzeba będzie się wysypać za chwilę. Znaczy no, dopiero mamy połowę zbiornika, no ale i tak trzeba się będzie za chwilę wysypać. No bo tak, <laughs> po prostu. Tak, może się teraz wysypiemy. Tu na równo bardziej. Jedziemy, o. O, dobrze, otwieramy. A ma rozpęd. Dobra, teraz tak, dużym czy małym zestawem? Małym zestawem podjedziemy sobie. O Boże. Dobra. Coś bez aż miniaturkę tutaj. Ale naprawdę bardzo szybko się wysypuje.
Konkret, konkret robota. No powiem, że taki jeden cały zbiornik to już prawie, że cała przyczepa. Szczerze powiedziawszy. Dobra. Oczywiście rurę trzeba ściągnąć z powrotem. Nie no, naprawdę, no przyjemny kombajn, przyjemny. Bardzo przyjemny. No tak jakby był teraz, to raczej u nas pod wiatą nie przejdzie. Niestety. No jest naprawdę fajnie. I można bez problemu otwierać. Także tutaj <laughs> dziękujemy za tą przyjemność. Ja oczywiście zamkniemy sobie. O Boże, czekajcie, no przetnę się tak, żeby tak prosto jechać. Tutaj przetniemy się. Dobrze, właśnie dobrze, że tak zrobiłem. Tu się będę przetnę, bo będę miał tak po skosie jeździł. Dobra. Myślę, że na raz to wezmę. Nie wezmę. Zostanie taki mały niedoróbek. Nie no, naprawdę fajnie. Myślę, że zaraz będziemy kończyć odcineczek, bo nie będę też przynudzał jakoś strasznie, bo chciałem wam tylko pokazać, jak to wygląda tutaj. Jak się kombajn sprawuje. Na razie wszystko ok. Zobaczymy, co będzie dalej. Oby jak najlepiej. No bo będziemy coś myśleć, nie? Fajnie, fajnie, naprawdę. Duże też opony, szerokie. Nie jestem pewien, czy on ma napęd na tył, czy nie ma. Nie ma. Nie ma napędu na tył. Dobra.
Co no, tym oto pięknym akcencikiem, widzicie, no, konkretnie tutaj, no pięknym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek, no nie jest za długi, nie za krótki, taki myślę, że w sam raz. Co nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji na tym kanale, żeby było więcej takich filmów. Zastanawiam się jeszcze nad inną serią, ale też podeślijcie jakieś, nie wiem, co byście chcieli widzieć. I co, no do następnego odcinka i trzymajcie się, cześć!